Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cyberpunka 2077. Zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek. Kontynuujemy naszą zabawę. Dobra, mamy ostatni kontrakt, jeśli chodzi o naszą grę. Bo jest ukończone 8, znaczy ten 9 na 10 kontraktów. I teraz będziemy się nim zajmować, tylko bym potrzebował jeszcze się dostać do jakiegoś punktu teleportacji. Chyba autem trzeba podjechać, kawałek będzie. Kurde. Lipa. Dobra. Mamy punkcik. Tutaj. Więc się tepniemy. Jestem w sumie ciekaw, czy zrobiłem też wszystkie questy poboczne. Bo trochę tam jak patrzyłem ostatnio na rozpisce na necie, to trochę tych questów pobocznych w DLC-ku jest. Ale też wydaje mi się, że sporo z nich wykonałem. Dobra, musimy sobie tutaj zejść szybciej tędy. Będziemy się dookoła przecież chodzić, nie? Możemy zeskoczyć tutaj.
Pułkownik Kurt Hansen nie żyje. Powtarzam, Kurt Hansen nie żyje.
Jak mi jest z tego powodu bardzo wszystko jedno.
A my dorwiemy skurwysynów, którzy go załatwili. A wiecie czemu?
O kurde, niepotrzebnie tu zeskoczyłem. Fuck. Niepotrzebnie tu zeskoczyłem, ale dobra, jest tu wejście po tym. Dobra.
Śpieszę się więc do sedna. Mam dla ciebie intratne zlecenie. Tym razem klientem jestem ja sam. Jak już załatwisz sprawę z Michaelem Maldonado, zajrzyj do mnie. To pilne.
No proszę.
Okej.
Przyniesiesz mi jutro resztę. Resztę czego? Nie wkurwiaj mnie.
Są kibelki.
Sama jesteś? Gdzie Walt?
A jak myślisz?
Dużo ochrony.
Od kiedy ma wstęp na pojawiać?
Macie gości z miasta?
Mhm. Prawie codziennie.
Może spróbujemy to...
Odwiedzają nas goście, którzy lubią dopinać swoje biznesy w ciszy.
Puszczają tylko
Nasz klub daje im taką możliwość.
Napiłbym się czegoś. Dzięki. Szukam waszej klientki, Georgina Zębiński, prokuratorka. Kojarzysz?
Nie kojarzę. Ale skoro to jakaś szycha, to pewnie bywa w loży. Zapytaj Jacka. Znajdziesz go w kiblu.
Wysyłasz mnie do Jacka z kibla? Serio?
Serio? On tu prowadzi handel i dobrze żyje z górą. Może będzie ją kojarzył.
No dobra. Dzięki.
Dzięki. Wiemy, gdzie kibelek jest.
Braindance to jest przecież jakaś bieda. Wiem, ale nic lepszego nie mieli. Dopłacił, to by mieli.
Nie, tu chyba.
Słuchaj, Jack, przychodzi do mnie jutro ten klient z biotechniki, ten od słoneczników.
Teraz?
Uuu, Lori, złotko, współczuję.
A teraz jestem tutaj.
Chcesz coś na znieczulenie?
Mhm. Daj ze 3 sztuki.
Hej, skarbie, szukasz czegoś?
No dobrze, sprawdźmy, co tam masz.
To jak? Decydujesz się?
No ale miałem się dowiedzieć, gdzie jest ten. Nie rozumiem.
Szukam waszej klientki, Georgina Zębiński, prokuratorka. Kojarzysz?
Nie kojarzę. Ale skoro to jakaś szycha, to pewnie bywa w loży.
Może się zbugowało, że jak było na biało, to się nie...
Zapytaj Jacka. Znajdziesz go w kiblu.
Wysyłasz mnie do Jacka z kibla? Serio?
Serio? On tu prowadzi handel i dobrze żyje z górą. Może będzie ją kojarzył.
No dobra. Dzięki.
O, teraz się zaktualizowało, no właśnie.
Szukam kogoś. Barmanka mówiła, że możesz mi w tym pomóc.
Oj, Helen nie powinna tak paplać. To nieładnie.
Georgina Zębiński, prokuratorka z miasta. Znasz ją?
Nie. Ale mogę zadzwonić na górę i popytać.
To zadzwoń.
Momencik, kochany, powoli. Mój czas jest cenny i te sprawy. Wiesz, o co chodzi.
Mam trochę kontaktów wśród sprzedawców w mieście. Paru dobrych znajomych bramkarzy na wejściach do klubów. Może zamiast wiecznie sprzedawać prochy w tym kiblu, wolałbyś rozszerzyć swój biznes.
Kuszące. Dobra, zatrzymaj kasę. Niech to będzie moja inwestycja w przyszłość. Cześć, skarbie. Słuchaj, szukam klientki, Georgina Zębiński. Tak. Aha. Dzięki. Dziewczyny ją widziały. Imprezuje z jakąś grupą ważniaków. Loża numer 4.
Dzięki, sprawdzę to.
Dzięki wielkie.
No i jest. Georgina Zębiński. Uważaj na nią. Prawnikom nigdy nie można ufać.
Są jacyś ludzie, którym według ciebie można ufać?
Tak. Technicy dźwięku.
<laughs> Oj, Jackie, Jackie.
Zostaw mnie! Nie masz prawa!
Mhm.
Masz przejebane! Od jutra tu już nie pracujesz, kurwa!
Co się stało?
Jak to co się stało? Wyjebali mnie z góry. Ochroniarskie schaby nie wiedzą, kurwa, z kim tańczą. Mnie wyrzucać? Mnie?
O, nie możesz tego jakoś wyjaśnić?
A co tu wyjaśniać? Kurwa, trzeba iść do ochrony i wypieprzyć ich tę melinę w kosmos.
Dlaczego cię wyrzucili?
No, jakiś lesz mnie zaczepiał, więc rozwaliłem mu łeb o bar. Wyszło ciut mocniej niż planowałem. No ale potem go przeprosiłem, więc nie wiem, dlaczego ochrona się czepia.
Kiedyś dużo bujałem się po wiprumach i ochroniarze potrafią się pomylić. Idź do nich i wyjaśnij, kim jesteś, a przeproszą.
A nie. Tak, jaki kurwa mądry.
Mnie przepraszali.
Srali! To se kurwa do nich idź. Siedzą w kanciapie za barem, tam! Może ci wydrukują imienne zaproszenie do strefy VIP. A ja to ich pierdolę. Woda! Gdzie jest woda dla mnie?
Kończyła się. Dobra. Za barem. Kanciapa. O kurwa. Niedobrze. Miałem nie wywołać alarmu, ale właśnie włamuję się do sieci. Fuck me.
Nie. Mam swój. Nie kupuję u tego zdziercy tutaj. U tego zdziercy tutaj przynajmniej masz pewność, że dostajesz to, za co płacisz.
Kurde. Dobra, no jak już chcecie tak bawić, to się tak bawmy. Kurwa, Rambo jebane. No cóż, to by było tyle z niewywołania alarmu. Tak wyszło. Nic nie poradzimy. Pytanie jest jedno. Gdzie ta typiera jest? Była inna droga. Zdolność techniczna.
Coś jeszcze? Okej. Co wy wykrywacie, jak mnie tam nawet nie ma?
Poznaj smak miłości.
No ewidentnie tu też jej nie ma.
To co teraz?
Rozejrzyjmy się.
No za czym ja tu się mam rozejrzeć w tym pomieszczeniu? Co tu się odpierdala? Ja nie mam pojęcia, gdzie ta typiera jest.
Patrz, co robisz.
Ja patrzę. Problem jest taki, że nie mam zdolności technicznej, żeby wejść w niektóre miejsca. I to jest niestety problem.
Ale zaczepny.
Tu stoi strażnik.
Ej no! Ała!
Też stoi strażnik. Pokoje prywatne. Pojedźmy na trzecie piętro w takim razie. Bo tu na przykład nie byliśmy, a może ona jest gdzieś tutaj. O! Siema. Ciekawe.
Tu jej nie ma. Kartę dostępu potrzebuję. Ja nie mam karty dostępu, którą kartę mogę zdobyć tylko w staff only.
Lepiej, żebym tam nic nie znalazł, bo się wkurwię.
Dobra.
Zacznij współpracować!
Jest wiadomość z San Francisco. Mój szef się zgodził. Budujemy całe osiedle.
No to kurwa pięknie.
A ty to kto?
Deweloperka na wybrzeżu, człowieku, rozumiesz to?
Aha. To ona nie jest w tym pomieszczeniu w końcu?
Wchodzimy na nowy poziom. Mówiłem ci, że w Heavy Hearts się dogadamy. Tu jest klimat dla takich przedsięwzięć.
Czy można z wami pogadać jakkolwiek?
Proszę dać mi spokój.
No nie da się z wami pogadać. Dobra, zostali zaalarmowani, ale nie zmienia to faktu, że...
Nie będę z tobą rozmawiał.
Kurwa, ja was zmuszę do gadania zaraz.
Wiadomości. Dziś zaczynamy od szokujących doniesień z Badlandów. Transport humanitarny korporacji Militechu został zaatakowany przez słynący z okrucieństwa gang nomadów. Pracownicy ochrony byli zmuszeni odpowiedzieć ogniem, ponieważ bandyci zablokowali przełęcz i została odcięta droga ucieczki. Chociaż kilkanaście pojazdów zostało mocno uszkodzonych, nomadom nie udało się do nich dostać.
Ich nie chcę rozwalać, tylko chcę...
Wezwane na miejsce ataku siły wsparcia błyskawicznie odparły napastników i zabezpieczyły przewożone materiały. Niestety w wyniku ataku zginęło przynajmniej
Nie mam jak tego gościa wziąć i... Dobra, mam.
Kurwa, tutaj łazić to naprawdę trzeba mieć jaja.
Teren zabezpieczony.
Nie mam zdolności technicznej, żeby tu wejść. A ona jest kurwa za tymi drzwiami podobno. Okej. Dobra. Wszystko wiem.
Żeby dorwać sakristana, będziemy potrzebowali czegoś ekstra.
A ty to kto?
Georgina Zębiński? Przychodzę w sprawie Michaela Maldonado.
Czego chce ten pijak?
Wymusiłaś od niego zeznania w sprawie syna. Chcę, żeby się skasowała.
Chcę, żebym... Nie wierzę. Co za bezczelne, zakłamane ścierwo.
Widzisz? Mówiłem ci, żeby mu nie ufać.
Co ten dziad ci powiedział?
Twój goryl wymusił zeznania Michaela torturami.
<laughs> Hank, to chyba o tobie. Podłączałeś ostatnio kable do pana Maldonado?
Wiesz co, mam lepsze rzeczy do roboty.
Porwania, wymuszenia, podpalenie, napad na sklep. Wiesz, czyje to CV? Eric Maldonado to bandyta i zwykły śmieć. Jego miejsce jest w więzieniu. Ktoś musiał pomóc mu tam trafić. Ojciec nadawał się idealnie. Jak usłyszał, ile płacę, długo się nie zastanawiał.
Kto to jest? Hector Sacristan.
Elita Valentinos, milioner upasiony na narkobiznesie. Morderca. Od 2 lat na niego poluje. Eric Maldonado jest ostatnim elementem układanki. Pomoże mi go dorwać. Tylko najpierw sam musi trafić za kratki.
Mam słowo Michaela przeciw twojemu.
Jego słowo akurat nic nie znaczy. Maldonado ma swojego syna gdzieś. On po prostu nie chce, żeby się wydało, że go wsypał. No to niech się nie wyda. Dogadajmy się.
Co proponujesz?
Wiesz co? Najpierw obejrzyj przesłuchanie Michaela. Sam zobacz, jak było.
Ostatnia kwestia. 16 maja zeszłego roku Eric Maldonado skontaktował się z panem telefonicznie. Przyznał wówczas, że Hector Sacristan postrzelił Marcosa Ferreira ze skutkiem śmiertelnym. Stwierdził też, że Sacristan miał nakazać porzucenie ciała Ferreiry w Zatoce Coronado. Czy potwierdza pan przebieg tej rozmowy?
No ja... Tak, potwierdzam.
Świetnie, to wszystko. Dziękujemy. Michael wziął za te zeznania solidną kasę. Nawet nie mrugnął okiem.
No proszę, prawdziwy człowiek biznesu.
Przejdźmy do rzeczy. Oto moja oferta. Ukryję nazwisko Michaela w papierach. Nikt się nie dowie o jego udziale.
A jeśli odmówię?
Nie odmawiaj. Tak będzie dla ciebie lepiej i bezpieczniej.
Dostałem robotę i zamierzam ją wykonać. Poza tym nie wierzę w twoją wersję.
Jaką wersję? Przecież pokazałam ci nagranie.
Pokazałeś kawałek, który ci pasował. To nie wystarczy. Skasuj zeznania.
To niemożliwe, przykro mi. Niestety nie mamy już chyba pola do negocjacji. Hank?
Weź głęboki oddech, Hank. Policz, ile ci zostało do emerytury, a potem przyjrzyj mi się dobrze. Myślisz, że to moja pierwsza taka robota? Że przyszedłbym tu, gdybym nie był na ciebie gotowy?
On nie żartuje, Georgina. A ja nie zamierzam dać się zabić. Nie za te pieprzone zeznania.
Kurwa, serio, Hank? Porozmawiamy o tym później. Okej. Usunięte.
Świetnie. Dziękuję.
No dobra, teraz jeszcze tylko klub musimy opuścić w jakiś sposób.
Zabili skurwiela. Niedobrze. Nie lubię, jak zabijają naszych skurwieli.
Spokojnie.
Spokojnie? Bez Hansena.
Dobra, zawijamy. Udało się.
Dałoby się z tego zrobić bibę.
O wszystkich tak.
Pogadajmy jeszcze z nim i zakończymy sobie ten questik w tym odcinku i odcinek zakończymy sobie na koniec questa.
Wi. No i jak tam nasza sprawa? Udało się?
Udało się. Zeznania skasowane.
Wspaniale. Dziękuję, dobra robota.
Za tę dobrą robotę zapłacisz mi kasą, za którą sprzedałeś syna?
Ja... Cholera.
Masz wielkie szczęście, że trafiłeś na mnie, Michael.
Dobra. Idź już.
Fajnie, fajnie. Gratuluję, kurwa, gościu. Dobra, kontrakcik wykonany. Mamy jeszcze questa pobocznego. Dobra, no i quest fabularny, ale to będziemy już kontynuować w kolejnych odcinkach. Na teraz to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie, zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek i wbijaj do linku w opisie. Miłego popołudnia. Cześć.